Się nic nie stało.
Żeby się nic nie stało, róże dla ochrony. Proszę pani, no ja mam dzisiaj bardzo trudne pytanie.
Tak.
Znowu poblokowali w Warszawie mosty. Nie można.
Tak, Wileński został zamknięty na trzy lata bodajże, czy na dwa.
Praga. Praga po prostu sparaliżowana. Centrum miasta sparaliżowane. Stolica sparaliżowana.
Ale tramwaje jeżdżą.
I no jeżdżą, jeżdżą.
Taksówki, taksówki jeżdżą.
No, ale kogo stać na taksówki codziennie?
Jeżdżą.
Co zrobić, żeby przetrwać ten trudny okres? Może jest jakiś rytuał dla tych, którzy są pracodawcami. Muszą być wyrozumiali. Dla tych, co podążają.
Zasłuży... Tak, tak.
Co trzeba robić? Jak przetrwać ten trudny okres dla nas?
Dać runkę Algis, runkę opieki
Runkę Algis.
Która to jest właśnie?
anielskiej, tak. Piętnasta runa, nie, nie mam tutaj, nie umiem, to jest taka, o taka, taka runka.
A ja po...
Trzy palce, tak?
Tak, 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 to jest, tak.
O, to mi się podoba. Jak jedziemy w korku, to pokazujemy wszystkim trzy
Tak.
Nie jeden, nie będę
palce, tylko trzy.
Tak, tylko, tak,
demonstrować, tylko trzy.
I nas wpuszczają.
tylko, tak, i, i, na,
Taki magiczny ezoznak.
A, a ja tu demonstruję
tak, i nas puszczają, ale
To ja pokażę bliżej.
kartę y, błyskawicznej zmiany na lepsze, właśnie zmiany, która ma w podróży pomagać, y, w najróżniejszych sytuacjach, które będą się potem manifestować zmianą.
y, tak. O, pięknie, tak.
Y, wszystko w naszym życiu się zmienia, płynie, jest ruchome.
Tak, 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 tak. Ja jeszcze daję zwykle runę Raido, czyli to jest literka R na taką sytuację, albo y, zapraszam do współpracy dwa anioły i te anioły mi torują drogę i każdemu torują drogę.
Jeden nie wystarczy, widzicie, jaka Ewa jest wymagająca.
Nie,
Tak, ale ten znak mi się podoba.
Prawda? <laughs>
Teraz, drodzy Państwo, jak zobaczycie na ulicy ten znak, to znaczy, że musicie wpuścić.
że to ja, że to ja.
Że to tak, Ewa Kulejewska.
A, a przed tym znakiem dwa anioły.
Tak, i wtedy wszyscy dojadą.
A przed tym znakiem dwa anioły, widoczne dwa anioły, tak.
Niech nas te anioły strzegą ezo T V.
Niech nas anioły prowadzą.
Tak.
Elisabeth i Ewa Kulejewska. Zapraszamy.
Dziękujemy.